Cześć wszystkim! Witajcie ponownie na Kot PSOT, w miejscu, gdzie odkrywamy sekrety kociego świata. W poprzednim odcinku zanurkowaliśmy w świat żwirków, tak, nawet one mają swoje tajemnice. A dzisiaj wchodzimy głębiej, dosłownie w serduszko kota. Dziś opowiem Ci o uczuciach kotów, jak je rozumieć. Bo choć koty nie mówią ludzkim głosem, przekazują naprawdę wiele. Wystarczy tylko umieć czytać ich zachowanie. Przejdźmy przez 9 najczęstszych sygnałów i emocji, które kot pokazuje. Pierwsze, szeroko otwarte oczy. Gdy kot ma szeroko otwarte oczy, oznacza to czujność i zainteresowanie. Może towarzyszyć temu skupiony wzrok i nieruchoma postawa. To znak, że coś przykuło jego uwagę. Może to być zabawka, ruch, a może zwyczajna mucha. Warto jednak uważać, u niektórych kotów oznacza to stres. Jeśli źrenice są rozszerzone, może być gotów do ucieczki lub ataku. W neutralnym otoczeniu szerokie oczy często wyrażają ciekawość. Niektóre koty tak patrzą, gdy słyszą dźwięk otwieranej puszki. Uważnie obserwuj, czy reszta ciała kota jest napięta, czy zrelaksowana. Wtedy lepiej zrozumiesz, czy to ciekawość, czy niepokój. Drugie, mruczenie. Mruczenie to jeden z najbardziej znanych kocich dźwięków. Zwykle oznacza zadowolenie i komfort. Koty mruczą podczas głaskania, odpoczywania lub przytulania. Ale uwaga, nie zawsze to sygnał radości. Niektóre koty mruczą także, gdy są chore lub zestresowane. To dla nich sposób na samouspokojenie. Warto patrzeć na kontekst. Jeśli kot mruczy i ugniata łapkami, jest szczęśliwy. Jeśli mruczy, ale jest skulony i nie chce kontaktu, może czuć się źle. Dźwięk mruczenia działa też kojąco na ludzi, to udowodnione. Więc mruczmy razem, jeśli oboje mamy dobry dzień. Trzecie, przytulanie się i ocieranie. Kiedy kot ociera się o ciebie, zostawia swój zapach. To jego sposób na powiedzenie, to jest mój człowiek. Ocieranie się o nogi, ręce, a nawet telefon to znak bliskości. To również forma komunikacji, kot mówi, jestem tutaj. Przytulanie się może oznaczać potrzebę ciepła i bezpieczeństwa. Ale nie każdy kot jest przytulakiem, trzeba to uszanować. Niektóre koty przytulają się tylko do wybranych osób. Jeśli twój kot sam inicjuje kontakt, to komplement. Czasem pociera się o przedmioty, by oznaczyć teren. To zachowanie pełne emocji, od miłości po zaznaczanie granic. Czwarte, ogon podniesiony wysoko i lekko wygięty na końcu. To jeden z najbardziej pozytywnych znaków. Kot z ogonem uniesionym jak antenka jest pewny siebie i zadowolony. Delikatne zagięcie na końcu to oznaka sympatii i spokoju. Gdy wracasz do domu, a twój kot tak do ciebie podchodzi, ciesz się, tęsknił. To zaproszenie do interakcji i bliskości. Taki ogon często towarzyszy mruczeniu i ocieraniu. To jego sposób na powiedzenie, hej, miło cię widzieć. Jeśli ogon jest sztywny, może czuć napięcie. Ale jeśli uniesiony i lekki, to czysta radość. Ogon to barometr nastroju u kotów, obserwuj go często. Piąte, uszy skierowane do przodu. Uszy kota to jak radary, mówią więcej niż myślisz. Skierowane do przodu oznaczają ciekawość i otwartość. Kot skupia się na tym, co widzi lub słyszy. To dobry znak, jest spokojny i zainteresowany. Jeśli widzisz uszy do przodu i rozluźnione ciało, kot czuje się bezpiecznie. Czasem tak wygląda, gdy wypatruje ptaków za oknem.
Lub gdy otwierasz szafkę z przysmakami. Ale bądź czujny, jeśli nagle je cofnie, może się wystraszyć. Uszy mówią więcej niż oczy, bo reagują szybciej. To jeden z najlepszych sygnałów dobrego nastroju kota. Szóste miauczenie. Miauczenie to kocia rozmowa z człowiekiem. Koty nie miauczą tak do siebie. Każde miałknięcie może znaczyć coś innego. Czasem to daj jedzenie, a czasem no, głaszcz mnie. Długie miałknięcie to często żądanie. Krótkie, powtarzalne, próba przyciągnięcia uwagi. Niektóre koty są bardzo gadane, inne niemal milczące. Warto nauczyć się języka swojego kota, każdy ma swój styl. Czasem miauczenie to znak niepokoju, na przykład w nocy lub przy zamkniętych drzwiach. To dźwięk, który warto słuchać uważnie, bo kot naprawdę coś mówi. Siódme machanie ogonem na boki. Wbrew pozorom, to nie zawsze radość jak u psa. Machanie ogonem u kota często oznacza irytację lub niepokój. Im szybszy ruch, tym silniejsze emocje. Jeśli głaszczesz kota i zaczyna machać ogonem, lepiej przerwij. To znak, mam dość. Czasem to też reakcja na bodziec, na przykład odgłos lub zapach. W niektórych sytuacjach ogonem machają koty skupione, na przykład przed skokiem. Ale jeśli cały kot się napina i ogon bije powietrze, to sygnał alarmowy. Obserwuj też uszy i oczy, razem tworzą pełen obraz. Machający ogon równa się emocje na wysokim poziomie. Ósme leżenie na grzbiecie i eksponowanie brzucha. To wielki znak zaufania. Kot, który pokazuje brzuch, czuje się bezpiecznie. Ale uwaga, nie zawsze to zaproszenie do głaskania. Wielu opiekunów zostało złapanych w pułapkę brzucha. Kot pokazuje brzuch, ale nie lubi, gdy ktoś go dotyka. To raczej pokaz. Jestem zrelaksowany, ale nie przesadzaj. Czasem to zaproszenie do zabawy, zwłaszcza jeśli rusza łapami. Jeśli robi to często, znaczy, że ufa ci całkowicie. To pozycja bezbronna, dlatego taka cenna. Brzuch to serce kociej relacji, delikatny temat. Dziewiąte powolne mruganie. To najpiękniejsze kocham cię w kocim języku. Powolne mrugnięcie oznacza zaufanie i spokój. Koty robią to między sobą i do ludzi, których lubią. Jeśli kot tak na ciebie patrzy, odwzajemnij gest. Powoli zamknij oczy, zatrzymaj i otwórz, jakbyś mówił wszystko ok. To sposób na budowanie więzi. Niektóre koty od razu odpowiedzą tym samym. Inne będą tylko patrzeć, ale zapamiętają. To bezsłowny dialog pełen miłości. Spróbuj, to magiczny moment. Dziękuję, że spędziliśmy ten czas razem. Mam nadzieję, że od teraz kocie emocje będą dla Was bardziej czytelne. W kolejnym filmie porozmawiamy o kocich smaczkach, czyli jak wybrać te naprawdę wartościowe, które nie tylko smakują, ale też wspierają zdrowie naszego kota. Pokażę Wam, na co zwracać uwagę w składzie, czego unikać jak ognia i jak nie dać się złapać na marketingowe sztuczki. Nie zapomnijcie zasubskrybować i przytulić dziś swojego kota nieco dłużej niż zwykle. Cześć!